Cześć dzieciaki, to ja, Peppa, i dzisiaj zaprosiłam do siebie znajomych, bo będziemy bawić się w chowanego. A wy lubicie tą zabawę? Bo ja bardzo. Ha, no dobra, to ja się szykuję. Och, George, szybko, za chwilę przyjdą goście, musimy się pospieszyć. No dobrze, już wszystko przygotowałam, już nie mogę się doczekać, kiedy zacznie się zabawa. Hurra! Jestem taka podekscytowana. Och, tak, ta zabawa jest moją ulubioną. Już teraz lepiej poszukam jakichś fajnych miejsc do ukrycia. Naprawdę chciałbym wygrać. Muszę się w takim razie rozejrzeć po domu i znaleźć jakieś dobre kryjówki. O, witaj, Maszo. Też Peppa zaprosiła ciebie do zabawy? Jestem taka szczęśliwa. Już dawno nie grałam w chowanego. <laughs> Przy tym zawsze jest dużo śmiechu. Jeszcze co prawda nigdy nie wygrałam, ale zobaczymy. Ach, jak to miło spędzić czas w tak fajnym towarzystwie. A ja potrafię całkiem dobrze się gdzieś ukryć. Można powiedzieć, że jestem w tym mistrzynią. <laughs> Ach, zobaczymy. Tu już dawno mnie nie było. Dom Peppy jest naprawdę bardzo ładny. Mam nadzieję, że znajdę jakiś dobry kąt, w którym nikt mnie nie odkryje. Ale byłaby zabawa. Ach, no dobrze. O, idzie Peppa. Muszę z nią o tym koniecznie porozmawiać. O, Maszo, bardzo się cieszę, że już wszyscy przyszli. No dobrze, to trzeba wybrać osobę, która najpierw będzie liczyć. No, skoro jestem gospodynią, to chyba będę to ja. Więc zasady są takie. Ja liczę do 10, a wy w tym czasie się chowacie. Dobra, to zaczynamy zabawę. Żadna z kryjówek nie może się powtórzyć. Ale zaraz, zaraz. O tak, już chyba znalazłem swoją kryjówkę. Za łóżkiem na pewno nikt mnie nie znajdzie. Och, to ty, George. W takim razie muszę poszukać innej kryjówki. Dobra, cii, tylko mnie nie zdradź, dobra?
Och, czasami naprawdę dobrze być trochę niższym. Ja na pewno zmieszczę się pod tym stolikiem. O, tak, właśnie tam się ukryję. <laughs> Może nawet wygram. Wszystkie najlepsze kryjówki są już pozajmowane. Muszę być naprawdę oryginalna i schować się gdzieś, na co nikt nie wpadł. Wiem, zaraz, zaraz, tu obok stoi samochód Peppy. Tam na pewno nikt nie będzie mnie szukał. 8, 9, 10, szukam! Czas rozpocząć zabawę. Ale się pochowali. Nie mogę ich nigdzie znaleźć. Ach, poszukam w innym pomieszczeniu. Psik! Och, George, znalazłam cię! Hurra, hurra! Dobra, to teraz muszę odnaleźć Maszę i Smerfetkę. Ciekawe, gdzie one się ukryły. Jeszcze muszę tutaj posprawdzać. O, tu nikogo nie ma, ale <laughs> spójrzcie tylko. Widzicie? Masza zapomniała o swojej kokardzie. Dzięki temu łatwo ją znalazłam. Maszo, Maszo, widzę cię, widzę cię. Chodź, już nawet George'a znalazłam. Och, a myślałam, że wygram, a to wszystko przez tą kokardkę. No ale trudno. W takim razie, gdzie jest Smerfetka? Ale ona to musi mieć kryjówkę. To jest kryjówka idealna. Ha, ja widzę wszystkich, ale nikt mnie nie widzi. Ciekawe, jak długo im zajmie wpadnięcie na pomysł, że tu jestem. <laughs> Och, naprawdę już mi brakuje pomysłów, gdzie mogła schować się Smerfetka. A, Smerfetko, Smerfetko, ja już przeszukałam cały dom. Możesz wyjść, wygrałaś. Dzięki, Peppo, za zaproszenie. To niesamowite, że wygrałam. Pierwszy raz mi się udało. Ach, musimy to jeszcze kiedyś powtórzyć. A teraz do zobaczenia, dzieciaki. Pa, pa!